Obraz amerykańskiego społeczeństwa w latach 40. i 50., preludium do wielkich zmian lat 60. Tradycyjne podejście kontra postęp, amerykanizacja kontra powstrzymanie się własnych imigranckich korzeni. Ojciec Chrzestny w reżyserii Francisa Forda Coppoli z lat 70. to jeden z największych klasyków współczesnego kina. Dramat gangsterski, który został przez tego reżysera wyprodukowany, jednak bazuje na pewnej książce. Książce autorstwa niejakiego Mario Puzo. Każdy książkowego Ojca Chrzestnego zna, kto miał jakąś styczność z filmem, jednakże mało kto go czytał. A jest to książka warta przyjrzenia się i warta zainteresowania, bowiem prezentuje bardzo niezwykłe spojrzenie na kilka bardzo istotnych wątków, które przewijają się również w naszym dzisiejszym życiu. Najważniejszym tak naprawdę wątkiem książki jest rodzina. Nie tylko rodzina krwi, którą również notabene jest rodzina Corleone, wraz ze swoim patriarchą Vito, który rządzi nią twardą, aczkolwiek opiekuńczą ręką, stanowiąc pewien archetyp bossa mafijnego, który potem jest wykorzystywany w wielu, wielu różnych filmach i innych dziełach kultury, bo tak naprawdę w wielu, wielu najróżniejszych mediach można znaleźć samo nawiązanie nie tyle co do kreacji Marlona Brando, a do samego motywu, jakim on się kieruje. Jest opiekuńczy, z jednej strony wykazuje pewną troskę, ale nie boi się używać przemocy i nie stroni od rozwiązywania metod pięścią, nożem, a także bronią palną. Sam wątek rodzinny nie obejmuje również tylko i wyłącznie trzech synów Vito, odsuniętego nieco od rodzinnego biznesu Michaela, który wbrew woli ojca jedzie walczyć w armii Stanów Zjednoczonych na Pacyfiku, słabego i niepewnego w interesach rodzinnych Fredo, a także porywczego i skorego do nagłych, impulsywnych działań Sonnego. Jest to również historia obejmująca rodzinę jako pewien byt nie składający się tylko i wyłącznie z krwi, a także z osób, które pojawiają się w niej i w nią wrastają, tworzą ją i są dla siebie nawet w czasach kryzysu. Oczywiście kryzys przedstawiony w książce nie jest kryzysem, który przeżywa większość rodzin na świecie, czy też w Polsce, no bo nie sądzę, żeby wielu z nas miało do czynienia z biznesami mafijnymi, aczkolwiek pewne wątki rodzinnych kłótni, przewodnictwa nad rodziną, od różnicy, gwałtownej różnicy zdań na temat następnych posunięć jednostki, jaką jest rodzina, są dość uniwersalne. Ale jest to też opowieść ciekawa pod względem starcia Tradycji oraz postępu, szczególnie postępu rozumianego poprzez wnikanie i amerykanizację w tamtych czasach jak najbardziej powszechną i pożądaną również wśród ludzi, zwykłych ludzi mieszkających w Europie, na którą przecież nasi dziadkowie ze względu na trudną sytuację powojenną, ponieważ książka dzieje się w latach 40. i 50., patrzyli dość przychylnym okiem, mimo że nie do końca wiedzieli, co ona ze sobą niesie. I tak tradycja w książce Mario Puzo reprezentowana jest właśnie przez starego Vito, który rozwiązuje problemy bardzo tradycyjnym włoskim podejściem. I tak samo symbolem pewnej epoki, którą reprezentuje Vito, jest początkowa scena wesela, które mimo że dzieje się w Ameryce, w Nowym Jorku, w stanie Nowy Jork, to jest ono tradycyjnym weselem włoskim, na którym serwowane są tradycyjne dania włoskie, jest grana tradycyjna włoska muzyka. Wygląda jak żywcem wyjęte z Sycylii, którego również późniejsze echo mamy w weselu Michaela, który również na Sycylię pojedzie. Ale to właśnie Michael reprezentuje pewien postęp, pewną amerykanizację. Michael w przeciwieństwie do ojca reprezentuje nieco inny punkt widzenia. Reprezentuje punkt widzenia człowieka, który wychował się już w nieco innym świecie. Był przez swoje odsunięcie od rodziny nasiąkł trochę tą Ameryką, również przez swoją partnerkę, która reprezentuje typową amerykańską dziewczynę, studentkę lat 40. i 50., która z jednej strony zafascynowana jest Michaelem, ale z drugiej strony boi się nieco jego rodziny i tego, co ona reprezentuje. I Michael przez sytuacje, które w toku książki wydarzają się i postępują, zostaje wepchnięty właśnie w rodzinne interesy, zmuszony jest podjąć działanie, które będzie dobre dla rzecz rodziny. I uwaga, tutaj mały spoiler, jeśli szanowny oglądający chciałbyś przeżyć to na własnej skórze, tak się wyrażę, proszę o wyciszenie. Jest on zmuszony ze względu na sytuację z wrogą rodziną Tattagliów, którzy wchodzą w biznes z niejakim Sollozzo, który dotyczyć ma handlu narkotykami, na co Vito, reprezentujący pewien starszy punkt widzenia, się nie zgadza i ze względu na to zostaje podjęty zamach na jego życie, za co potem mści się sam Michael, który nie do końca chce się mścić. On zostaje wysłany w charakterze gościa z giwerą, gościa, który ma powiązanie z rodziną, gościa, który reprezentuje wysokie stanowisko w rodzinie, mimo braku reprezentowania stanowiska, jednak jest synem Dona, więc mimo tego, że nie chce, żeby to coś znaczyło, to jednak wiele znaczy. Zmuszony jest, by dokonać zabójstwa tego właśnie Sollozzo i skorumpowanego policjanta, który jest jego dosyć bliskim sojusznikiem w działaniach przeciwko Vito i na rzecz rodziny Tattagliów. I w tej sytuacji Michael zostaje postawiony pod ścianą i można tutaj też zobaczyć pewien wątek reakcji człowieka na sytuację, w której nie chce się on znaleźć. To jest coś, co jest nam bliskie, mam wrażenie. Przecież w całym naszym życiu podejmujemy akcje niejako wymuszane na nas przez górę, przez sytuacje losowe, przez sytuacje rodzinne, przez całą masę czynników, które są poza naszą kontrolą i nie możemy od nich do końca uciec. Książka też jest pewnym obrazem społeczeństwa tuż po wojnie, jest pewnym obrazem społeczności imigranckich, które się też tworzyły przez całą pierwszą połowę XX wieku. Spaja się to w bardzo fajną, spójną całość. Obraz amerykańskiego społeczeństwa w latach 40. i 50., preludium do wielkich zmian lat 60. Tradycyjne podejście kontra postęp, amerykanizacja kontra powstrzymanie się własnych imigranckich korzeni. No, rodzina w znaczeniu tradycyjnym i rodzina w znaczeniu czegoś więcej niż tylko byt krwi. Wątki, które głównie przewijają się w tej książce i to właśnie te wątki sprawiają, że tak chętnie do niej wracam. I to właśnie one sprawiają, że z czystym sumieniem mogę tą książkę polecić każdemu, kto jest fanem nawet nie tyle co klimatów gangsterskich, nie tyle co samej Ameryki lat 40. i 50., a dobrze przedstawionej historii o pewnej rodzinie.